Witam, zapraszam.
Nazywam się Jarosław Kramer.
Kamil Jakubczak.
Krzysztof Głębiowski.
Jestem Andrzej Open-Bronikowski.
Jestem Adam Przewoźny.
Witam, ja mam na imię Jarek.
Moje nazwisko Marcin Grzelak.
Nazywam się Wojciech Duda.
Od lewej jest to Łukasz, Wojtas, Krzychu, Marcin i Darek.
Mam na imię Karol, nazywam się Białas, w tej firmie pracuję już około 13 lat.
Jestem Tadeusz Guziński.
Nazywam się Andrzej Durtan.
Nazywam się Andrzej Zajchert, pracuję 25 rok w firmie.
Nazywam się Marian Hoffman.
Ja na imię mam Marcin, nazywam się Majewski. Wkręcił mnie tutaj do pracy pan Marian.
Mój dzień pracy z reguły zaczynam kawą szybką, aby szybko się obudzić. <laughs> W zależności od odebranych telefonów, odebranych maili. Moje środowisko jest bardzo dynamiczne i cały czas się zmienia, w związku z tym muszę się dostosować do tego, co się dzieje.
Mamy dostęp do, można powiedzieć, jednych z nowszych technologii, jak nie najnowszych.
Jest bardzo rozwijająca praca praktycznie, cały czas robimy coś nowego, więc nie ma czegoś takiego, że człowiek staje z edukacją w miejscu, cały czas się rozwijamy.
Ja wcześniej nie pracowałem w zakładzie produkcyjnym tego typu, tylko pracowałem w korporacjach. Tu mogę, nie wiem, mam problem, pójdę do pana Mariana, mam problem, pójdę do pana Romana, jeżeli będzie trzeba, to do pana Piotra również pójdę i to jest taka otwartość. To nie ma korporacyjności takiej, że ja muszę załatwiać bezpośrednim przełożony i nigdzie nie mam dostępu, tak? Każdy może z każdym porozmawiać sobie, na każdy temat i problem.
Interesuję się innowacją, technologią i dlatego chcę tutaj pracować, ponieważ ta firma to umożliwia, tak? Dostęp do nowych technologii, nowych technologii wytwarzania. No i wiem, że chcę to robić, chcę iść w obróbkę skrawania, wiem, że ta firma to umożliwi i pozwoli, dlatego chcę tutaj pracować. Tutaj coś takiego ważne, dbałość o drobiazgi, że na przykład muszę dopracować tak proces technologiczny, czy napisać program, że potem, gdy to pójdzie, operator odpali tą maszynę, czy nie będzie żadnej kolizji, tak? Żeby nie było tych właśnie takich strat wynikających z zwykłego błędu ludzkiego.
To, co cenię w swoim doświadczeniu, to są kontakty interpersonalne, które nawiązuję z różnymi ludźmi z całego świata. Tak naprawdę w tej chwili nie ma absolutnie żadnych barier, czy chcę rozmawiać z osobami w Stanach Zjednoczonych, czy poza Unią Europejską, czy w Unii Europejskiej. Nie ma tak naprawdę granic.
Największą frajdą dla mnie w tej pracy jest to, że każdy dzień jest inny. Dziś zajmuję się oprzyrządowaniem do tabletek, jutro muszę się zastanowić, jak skonstruować przyrząd do produkcji chłodnicy samochodowej. Dzisiaj pracuję w biurze, za 2 dni wyjeżdżam na delegację i omawiam tematy na miejscu u klienta.
Dla mnie jest ważne w tej pracy jest stabilność zawodowa, to, że bez przerwy się rozwijam, no bo tutaj jest specyfika tego zakładu jest taka, że po prostu Tutaj nie można się nudzić. To jest typowa narzędziownia, tutaj nie ma wielkich serii. Codziennie robi się coś innego.
Pomiar na tych maszynach odbywa się za pomocą sondy pomiarowej i ona styka się z powierzchnią mierzoną i wtedy wysyłany jest sygnał poprzez układy elektroniczne do komputera i tam jest porównywana ta wartość z modelem. Kontrola detali odbywa się na każdym stopniu procesu technologicznego. Pozwala mi to w każdym momencie zobaczyć, jak ten detal powstaje.
Podoba mi się praca, gdyby się nie podobała, bym nie pracował tutaj.
Najważniejszym takim priorytetem, o którym w zasadzie myślę dzień w dzień, to jest powodzenie tej firmy na przyszłość. Wiem, że dzisiaj pracujemy dla realizacji bieżących celów, ale dla mnie priorytetem jest to, żeby ta firma była przygotowana na czasy, które nadchodzą. To już dzisiaj mnie interesuje, żeby za 2-3 lata trafili tu najlepsi absolwenci. To jest taki podstawowy priorytet, również rozwój tej kadry w danym momencie, teraz. Czyli umożliwiać im studiowanie zaocznie, dawać jakieś możliwości wyjścia z pracy w czasie, kiedy są jakieś egzaminy, zajęcia, ważne kolokwia, bo to jest nasza przyszłość.
Nie no, w pracy się czuję świetnie. Po tylu latach trudno się czuć źle. Oczywiście są sytuacje stresujące, bo stres nas do czegoś mobilizuje, ale to nie znaczy, żeby nas hamował. W danej chwili się robi dużo innych rzeczy. Telefon, to jest mail z technologii. Swoje dzieciaki pracownicy też wciągają.